Absolutnie.
Taki, czy, nie wiem, czy pan, czy pan spędza w ogóle czas na łonie przyrody.
Zdarza mi się.
No to i nie wiem, czy pan zauważył, jak bardzo dużo jest, ja widzę po prostu z roku na rok, jak mamy coraz mniej.
Ale to na konkretnych liczbach, jakbyśmy pani poseł mogli, bo tak ktoś też na pewno jechał i zauważył nowy lasek, gdzieś też można taki przykład podać pewnie.
Konkretne liczby są takie.
Ile mamy tych lasów w Polsce? Ile hektarów?
Konkretny przykład jest taki, że siedemdziesiąt pięć procent lasów w ciągu pięćdziesięciu lat może zniknąć z powierzchni ziemi.
Ale pani poseł, to...
A wie pan dlaczego? Bo, bo jest taka gospodarka leśna, ale jest taka, nie, ale z powierzchni, nie, ja mówię z powierzchni Polski.
Pani poseł, ale pani się zajmuje polskimi lasami, pani się będzie zajmowała, ale to jest milion hektarów lasów, sto milionów hektarów lasów.
siedemdziesiąt pięć procent lasów nie będzie z powierzchni Polski w ciągu pięćdziesięciu lat, bo jest taki poziom y, suszy,
Ale jak pani poseł może mówić o tym, ile lasów jest, jak pani nie wie, ile tych lasów jest? To pani poseł, na czym pani opiera swoje y, takie kategoryczne sądy?
ale, ale, ale proszę pana, no to, to nie jest, no dobrze, ale to nie chodzi o to, ale to nie, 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 nie wciągnie mnie pan, nie muszę być przygotowana ze statystyk.
Ale to, to, tak, to w takim razie zgadujmy. To ile jest? Milion hektarów lasów, pięć milionów, sto milionów hektarów lasów? Do pracy w Komisji Ochrony Środowiska?
Muszę, jestem przygotowana do pracy w komisji, ponieważ chcę, aby w ogóle ograniczyć do minimum wycinkę w całej Polsce.
Stawiam na to, że tak. No ale pani o lasach pisze na Facebooku i takiej podstawowej danej pani...
Ale, ale wie pan co, no nie opierajmy się tylko na danych.
No dla mnie dziwne, okej. No ważne jednak, żeby się opierać na danych.
Uparł się pan na jedną liczbę, ale zajmijmy się po prostu...
Dobrze, to pani poseł, to inaczej. Mamy lasów w Polsce więcej czy mniej, tak na przestrzeni dziesięcioleci?
Wie pan co, dla, uważam, że nie jest ważna ilość bezwzględna lasów. Jest ważna jakość tych lasów.
Okej.
Jest ważna...
Dobrze, to mamy coraz starsze czy coraz młodsze? Bo o to chodzi, rozmawiam, tak?
<laughs> Tak, o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi.
To mamy coraz starsze czy coraz młodsze w siedemdziesięciolecie ostatnie?
E, mm, niestety e, mamy, mamy bardzo dużo młodych drzew. Mamy dużo młodych drzew.
No to niestety, pani poseł, zmartwię pani, mamy coraz starsze drzewa.
Nie, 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 ale wie pan...
Z czterdziestu czterech do pięćdziesięciu siedmiu lat wzrósł średni wiek drzew w ostatnich siedemdziesięciu latach.
Mhm. No i co to jest? Wie pan kiedy...
Co to jest? O
Wie pan, nie, nie, nie. Wie pan kiedy drzewo zaczyna, wie pan co to jest? To jest, to nawet nie jest, to nawet nie jest ośmioletni chłopczyk, jakby drzewo prze, przełożyć na człowieka.
trzydzieści ponad procent? Ale,
Wie, wie pan kiedy drzewo naprawdę, ja naprawdę spotykam się, ale ja, ale proszę mnie dopuścić do głosu.
ale pani poseł, ale jak możemy rozmawiać, jak pani nie wie, ile jest tych ponad osiemdziesięcioletnich drzew? To ile mamy ponad osiemdziesięcioletnich drzew?
Ale nie, ale to nie jest osiemdziesięcioletnich. Osiemdziesięcioletnie drzewo też nie ma żadnych korzyści.
Ale pani poseł, no to ciężko się rozmawia, jak pani poseł nie zna tych danych.
Prawdziwe drzewo, ale no, mogę skończyć? Ale mogę